Te pytania przede wszystkim dotyczą tego, jakie będzie nastawienie państwa ukraińskiego i jak to państwo będzie wyglądało. Wymieńmy sobie kilka rzeczy, co do których nie ma najmniejszej wątpliwości. Mamy do czynienia z państwem upadłym w pełnym tego słowa znaczeniu. Państwem, w którym nie funkcjonują normalne systemy, mimo tego, że ponad 80% terytorium teoretycznie funkcjonuje w sposób standardowy, 80% terytorium nie jest dotknięte wojną, to nie czarujmy się, od 3 lat mamy sytuację, w której cała ukraińska gospodarka, całe funkcjonowanie ukraińskiego aparatu państwowego nastawione jest wyłącznie na wysiłek wojenny. Moment, w którym ten wysiłek wojenny jest zawieszony, zawieszony bez rozstrzygnięcia, to jest moment, w którym natychmiast spod dywanu wyłażą potwory, wyłażą upiory i wymagają zajęcia się nim. O upiorach tutaj myślę na bardzo wielu poziomach, bo to będzie czas, kiedy muszą zacząć się rozliczenia kradzieży, rozliczenia malwersacji, wielomiliardowych malwersacji pieniędzy i sprzętu, który został na Ukrainę przez aliantów przesłany. Wiemy, że ogromna ilość uzbrojenia, nie tylko tego podstawowego w postaci pistoletów, karabinów, amunicji do nich i tak dalej, ale również uzbrojenia na tym wysokim szczeblu elektroniki, na tym wysokim szczeblu zaawansowania technologicznego została sprzedana pokątnie w różne miejsca na świecie, tam gdzie kręcą się terroryści, tam gdzie dzieją się małe, lokalne, ciche konflikty. Przy pomocy tego sprzętu atakowane są statki w cieśninach arabskich, tam gdzie grasują piraci. Tym sprzętem dzisiaj posługują się kartele narkotykowe i kartele związane z przemytem ludzi, którzy funkcjonują na granicy amerykańsko-meksykańskiej. To ten sprzęt można dzisiaj znaleźć na większości frontów Afryki, czy w większości konfliktów, które na świecie się toczą. Ogromna ilość grup przestępczych związanych z handlem opium, z handlem w ogóle narkotykami funkcjonującymi w Azji Mniejszej, funkcjonującymi w Azji Środkowej czy tej Azji Południowo-Wschodniej jest dzisiaj też zasilana właśnie sprzętem wojskowym sprzedanym z transportów, które były przeznaczone na wojnę ukraińską. Te rzeczy będzie trzeba rozliczyć. No i tu jest pytanie, czy ukraińska prokuratura, policja, czy ukraińskie sądy, ukraiński wymiar sprawiedliwości jako całość, łącznie z więziennictwem, systemem aresztów, systemem poszukiwania ludzi, po takiej niezakończonej wojnie będzie działał dobrze, bo przecież ogromna część osób, które powinny być tymi stróżami prawa po konflikcie, w trakcie tego konfliktu jest nikim innym, tylko hyclami. Ludźmi, którzy wyciągają jeszcze niezwerbowanych facetów, jeszcze niezwerbowanych chłopaków, bo przecież część z nich to młodziaki ledwo co dwudziestoparoletnie. Wyciągają ich z domu, wyciągają ich z ukrycia i odtransportowują do ośrodków rekrutacyjnych, odtransportowują prosto na front, z którego to frontu często wracają mocno uszkodzeni psychicznie, fizycznie albo nie wracają wcale, ewentualnie w formie wsadu do trumny. Ci ludzie będą mieli paskudną robotę przed sobą, mimo tego, że będą działali na korzyść państwa, bo są to ludzie już raz plamieni, zbrukani tym, że byli hyclami dla państwa w tej godzinie próby. Część z nich, o czym jest wiadomo, przyjmowała wielkie łapówki, część z nich dopuszczała się rzeczy absolutnie skandalicznych, bo tak wyglądają realia praktycznie każdej wojny.